Witam Was, witam Was bardzo serdecznie w horoskopie na lipiec. To miesiąc nasz wakacyjny, ciepły, kiedy marzymy o tym, żeby gdzieś pojechać, zrelaksować się i po prostu myśleć o niczym i nic nie robić. Czy ten miesiąc właśnie będzie taki dla nas, czy będą ważne inne sprawy? O tym dalej, ale póki co, póki co chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście sprawdzali nie tylko horoskop dla swojego położenia Słońca, czyli waszego głównego jakby znaku zodiaku, ale również żebyście sprawdzili ascendent, czy też położenie waszych planet osobistych. A wszystko po to, żeby te wiadomości, które się w jakiś sposób Wam ukażą albo dotrą do Was lub też spowodują pewnego rodzaju przemyślenia, były kompletne albo chociaż odrobinę poszerzały wiedzę, dawały Wam informacje na nurtujące Was odpowiedzi. A wszystko dlatego, ponieważ czytania dla poszczególnych znaków zodiaku nie będą odpowiedziami na takie same rozkłady. To są różne, dwanaście różnych rozkładów dla dwunastu różnych znaków zodiaku. Tak więc szukajcie, szukajcie dla siebie innych czytań i sprawdzajcie, czy to, co myślicie, ma potwierdzenie w czytaniach. Bo zwykle jest tak, że nasz głos intuicji podpowiada, tak, tak się wydarzy, albo ta sytuacja, zdarzenia, zdarzenie, emocje, albo cokolwiek innego będzie miało taki, a nie inny wygląd i taki, a nie inny skutek w moim życiu. I szukamy tych potwierdzeń, potwierdzeń tych naszych przewidywań przeróżnego rodzaju, na przeróżnego rodzaju sposoby. Między innymi oglądając, czytając horoskopy. No to co?
Słuchajcie, słuchajcie, oglądajcie, piszcie, subskrybujcie, komentujcie. Za wszystkie aktywności już teraz jestem niesamowicie Wam wdzięczna i wierzę, że ta nasza społeczność tego mojego kanału z każdym filmem będzie się powiększać i powiększać. Myślę o tym, żeby zrobić pewnego rodzaju filmik z odpowiedziami na Wasze pytania. Jeżeli uważacie, że ten pomysł jest dobry, piszcie również w komentarzach, na jakie odpowiedzi chcielibyście uzyskać ode mnie, no, na jakie pytania chcielibyście uzyskać ode mnie odpowiedź. Ciekawa jestem, ciekawa jestem Waszych propozycji. No dobra, ale póki co lecimy najpierw do czytania głównego, czyli takiego ogólnego dla nas wszystkich, a później już dla poszczególnych znaków zodiaku. Zobaczmy. Główna, główna energia, która będzie dotyczyła nas wszystkich, to powiem Wam takie zamotanie czegoś, co naprawdę dobrze działa, jest klarowne, jasne i daje czysty przepływ. Są tutaj potoki energii, które od razu, z samego początku, z samego założenia mają właśnie wprowadzać ten zamęt i uniemożliwić przepływ. Ten przepływ może być różnych rzeczy. Mogą to być informacje, mogą również to być rzeczy, mogą być ludzie. Wszystko to, czym się możemy wymienić. Dużo zamętu, dużo blokad, dużo takich niejasnych sytuacji, dużo szumu. Wszystko po to, żeby przykryć coś, co naprawdę się sprawdza. Coś, co już dawno zostało nie tyle odkryte, co zrobione po to, żeby wszystkim nam było lepiej. No dobra, powiecie, że to dość takie ciężkie i takie raczej pesymistyczne. A w takim razie, jak z tego wyjść? Jak sobie chociaż z tym poradzić? Co zrobić? Zobaczmy.
Priorytetem będzie znalezienie balansu. Nie chodzi o to, żeby to coś, co staje nam na drodze, w jakikolwiek sposób wyeliminować, w jakikolwiek sposób to usunąć z życia, bądź też pozbyć się tego. To nie o to chodzi, bo tak jak istnieje dzień, tak jak potem jest noc i znowu dzień, tak samo w życiu są chwile, które są cudowne, fantastyczne, a później zdarzają się momenty, kiedy chce nam się tylko płakać i myślimy, że to już koniec, że nie damy rady. A tutaj się okazuje, że dajemy radę i potrafimy z tym czymś, co w jakikolwiek sposób nam zaburza życie, żyć właśnie w równowadze, mijając się, nie wchodząc w utarczki, nie wchodząc w takiego rodzaju ostre tête-à-tête, nie próbując w jakikolwiek sposób doprowadzić, doprowadzać do spięć. Wszystko po to, słuchajcie, żeby ten moment, kiedy czegoś nie mamy, kiedy ten przepływ nie jest taki jak potrzeba, kiedy wiemy, że stworzyło się w naszym życiu jakieś wąskie gardło i nie możemy się doczekać na ten przypływ czegokolwiek, na czym nam zależy. Chodzi o to, żeby spiąć się w sobie i wytrzymać. Wytrzymać, ale nie na tej zasadzie, że zawijam się w sobie i hibernuję, tylko spojrzeć, co mamy wokół siebie, jakie zasoby mamy i w jaki sposób możemy w tej sytuacji je wykorzystać do tego, żeby nie stracić swojego człowieczeństwa. I tutaj idziemy dalej. Powrót, słuchajcie, jakby tym jednym krokiem wstecz do tego, co jest dla nas fundamentem życia. Z jednej strony powiecie, że to natura i z drugiej strony powiecie Matka Ziemia. Owszem, właśnie w ten sposób poradzimy sobie z tymi wszystkimi zagmatwanymi węzłami gordyjskimi, które chcą nam tutaj zamydlić obraz rzeczywistości i wręcz uniemożliwić widzenie tego, co jest najbardziej wartościowe. Powrót do ziemi, powrót do swoich korzeni, powrót do miejsca, których, tak na, z którego wyrośliśmy. To może być kawałek Twojej działki, ale też może to być Twoja praca. Podjęcie pracy, podjęcie wyzwania, założenie swojej firmy i dbanie o to tak, jak tylko możemy najbardziej. Jakbyśmy dbali o siebie samych. Powracajmy więc, powracajmy więc do tego, co jest fundamentem naszego życia, po czym stąpamy. Zauważmy, jak dużo nam Matka Natura daje i umożliwia nasz rozwój, naszą bytność, bezpieczeństwo, ciepło, wszystko. Wszystko, co jest nam potrzebne, ona właśnie nam daje. Tylko z jakichś powodów te najważniejsze wartości są obecnie odsunięte jakby na dalszy plan. Ale, ale to jest temat jakby na inne czytanie. No to co? Ciekawy, ciekawy miesiąc i chociaż wydawałoby się, że trzeba ten krok zrobić wstecz, to jednak pomimo tego warto zauważyć, co jest wokół nas i w jaki sposób to możemy teraz wykorzystać. Okej. I to by było, słuchajcie, tyle, jeżeli chodzi o energie główne. Natomiast za chwilę dla poszczególnych znaków zodiaku będą szczegółowe czytania. Witam Was, drogie byki. Jakie będzie wyzwanie dla Was tego miesiąca? Dać sobie w życiu nową szansę. Spojrzeć na drugiego człowieka bez żadnych zahamowań, bez tych wszystkich przeszłych siatek, według których klasyfikuje się kogoś i wkłada do odpowiedniej szufladki. Spójrzcie i na siebie, i na tą nową znajomość, która może być dla Was nową szansą na nową relację. Tak przez pryzmat czegoś, co jest dopiero do odkrycia. Coś, ktoś, uczucie, możliwość, relacja, związek, partnerstwo. Taka niezapisana karta. I to będzie wyzwanie, żeby na samym początku nie zapisać to tego, tego nowego już z góry powziętymi wnioskami. A coś pozytywnego, co Was może w tym miesiącu spotkać. Uporacie się z tym, co dotychczas było dla Was trudnością przeszłości, co było zadrą w sercu, co było blizną po poprzednim związku, relacji, zdarzeniu. Coś, co było dla Was olbrzymim bólem, rozterką, czy wręcz zdradą. Uporacie się z tym. Uporacie się z tym tak, jak się robi porządek w szafie. Rzeczy, które są już mi niepotrzebne, które owszem służyły i były radością, ale teraz w jakiś tam sposób tylko zalegają. I te rzeczy dobrze będzie odłożyć tam, gdzie ich miejsce, do przeszłości. I wy właśnie w tym miesiącu taką czystkę u siebie zrobicie. I to jest niezwykle pozytywne, bo w momencie, kiedy robi się miejsce dla nowego, kiedy otwieramy się na nowe z taką dziecinną wręcz otwartością i czystością, takie nowe przychodzi. A coś negatywnego, żeby nie było tak słodko, o, wyjęły mi się dwie, proszę bardzo, niech będą dwie. Miałam tę kartę odczytać jako coś negatywnego, jako coś, co może Was w jakikolwiek sposób przytłaczać, ale nie mogę, bo karty mi wyszły tak naprawdę super pozytywne, bo widzenie jest pozytywnym aspektem naszego życia. I tutaj zobaczycie, że w momencie, kiedy nie pada światło wiedzy, światło spostrzegania na różne sprawy, które dotychczas mogły nam się wydać tajemnicze albo wręcz pełne lęku i strachu, kiedy tego światła nie ma, to właśnie ogarnia nas wielka panika i wymyślamy nie wiadomo jakie historie do pewnych impulsów czy też sygnałów. W momencie, kiedy to widzenie przywraca, przywraco-, przywrócone nam jest, albo wreszcie kiedy zaczynamy spostrzegać na chłodno i te wszystkie sygnały rozpoznawać, które do nas idą, to wówczas możemy wszystko nazwać tak, jak to wygląda. Już nie są to jakiekolwiek wielkie potwory życiowe, tylko to jest po prostu działanie konkurencji, to jest po prostu mąci woda, która w naszym życiu się pojawiła i nic nam nie zagraża. To jest coś, ktoś, co może tylko i wyłącznie przykuwać naszą uwagę, natomiast nie spowoduje w dalszej perspektywie strat, ani nie przyniesie tych rzeczy, które teraz wyobraźnia może nam podsuwać. Inaczej nie bójcie się, nie bójcie się, nie lękajcie, nie bądźcie pełni strachu. W momencie, kiedy tylko i wyłącznie dowiecie się na ten temat więcej albo zgłębicie te swoje strachy, wówczas zauważycie, że to jest jakaś gra, że ktoś was wciąga w taki teatrzyk, gdzie macie odegrać tylko pewną rolę, gdzie macie się na pewne rzeczy nie zgadzać, gdzie macie odczytać siebie jako osobę niepasującą do ani danego miejsca, ani do danej osoby, ani do danej czynności, ani po prostu do życia. Tak więc wiedza, umiejętność radzenia sobie z takimi rzeczami, które są jakby podszeptem, będzie w tym miesiącu kluczowa i rozpoznanie, rozpoznanie tych wszystkich symptomów, tych cieni, swoich własnych również, pozwoli Wam wyjść na wyższy level i zacząć sprzątać to swoje życie, układać tak, żeby wreszcie było jednym wielkim pasmem sukcesów, a nie takim szarpaniem się i za wszelką cenę pokazywaniem, że coś sobą reprezentuje. Okej, a na co przeznaczyć czas w tym miesiącu? Może dobrym będzie pomysł na to, aby wspomóc kogoś w biedzie. Możliwe, że ktoś z rodziny potrzebuje waszego wsparcia. To nie musi być duże wsparcie, to może być tylko rozmowa, ale zauważenie problemu już jest wielkim krokiem do przodu. Możliwe też, że biorąc pod uwagę swoje poprzednie doświadczenia, które mogą być nawet trudnymi doświadczeniami, teraz będziecie umieć dostrzec sygnały, że pewne miejsca nie rokują i już nie będziecie wchodzić w te miejsca, poświęcać im czas, czy też chcieć te miejsca rozwijać. Dbajcie o to, aby mieć swój własny kawałek podłogi, nawet jeżeli miałoby to teraz zaowocować kupnem działki, czy też rozpoczęciem jakiegoś rodzinnego przedsięwzięcia. Wspierajcie się. To jest dobry czas na to, żeby właśnie się wspierać. Okej, ale co się przed Wami może w tym miesiącu otworzyć? Jakie mogą się pojawić możliwości? Kreacja nowych rzeczy, nowe pomysły, może dziecko, może też bycie osobą, która sypie pomysłami jak z rękawa. Może też pojawić się w waszym życiu osoba lub też wy możecie dojść do takiego wniosku, że przecież jeśli coś się kończy, coś się zaczyna. I mogę być otwartym na ludzi, na nowe relacje, na nowe związki, znowu zacząć się spotykać, chodzić na randki bo, bo daję sobie na to przyzwolenie, bo daję sobie możliwość taką, żeby znowu zacząć to swoje życie kreować w najpiękniejszy sposób, jaki tylko mi przychodzi do głowy. Jeżeli chcesz być szczęśliwa bądź szczęśliwy, zacznij właśnie w tym kierunku coś robić. I wy, i wy właśnie takie możliwości, takie mm, furtki wykorzystacie w tym miesiącu wprost w sposób perfekcyjny. Trzymam za Was kciuki. No i co? Do następnego.